Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. My już ruszamy z domu, yy, tylko chciałem pokazać tutaj króliki, bo teraz właśnie to one będą w głównej roli najprawdopodobniej dzisiaj, a może nawet nie tyle one, co chata dla nich, którą będziemy musieli dostosować i przystosować dla nich. Siema, jak tam? Bawcie się, bawcie się. Już niedługo będziecie miały taką przestrzeń, że hej! Hey, by, by the way. <laughs> Hej, to po angielsku siano. No dobra. To tyle. O, napij się wody sobie, bardzo dobrze. A my ruszamy. Na razie musimy dowieźć jeszcze zakupy, bo panu hydraulikowi zabrakło rur. Ruszamy. Jesteśmy już w zoo. Zakupy kolejne zrobione tutaj dla pana e, hydraulika. Zobaczcie, co przywiózł. Baby, what he said that what for he take the duck?
Yeah. But he didn't say yam. He said <laughs> Ray, so we wouldn't say that word to her.
No nieważne, w każdym razie wziął tą, to jest pani, dziewczynka, kaczka, sobie z domu przywiózł, żeby była świeża.
Her.
No, no, no obiadek. No, dobrze, to padało wczoraj dość mocno, e, całą noc prawie padało. Teraz dopiero wychodzą pewne mankamenta, na przykład tutaj. Ta ziemia nawieziona tu pod wpływem uczciwej, uczciwego ciężaru faceta się po prostu mocno zapada. Trzeba będzie tutaj coś sypnąć. Tutaj jest solidnie, no ale to dlatego, że tutaj ziemia praktycznie nie ma ziemi. Kamień na kamieniu. Ech, dobrze. Idę się przywitać ze zwierzakami. Dać im coś dobrego. I do roboty. Kaczka stoi na jednej nodze. Jak Ewa wczoraj. Tak ci wygodniej? No spoko. A świneczki śpią. Dzień dobry. Dzień dobry, prosiaczki i kurki. <laughs> Przyniosłem wam arbuza. Kto chce? Kto chce, kto chce malowane owce? Dobra, już wam daję. <laughs> Już sobie wcinają. Dobry arbuzik? Dobry. Chrupki. Smacznego. Stój sobie, kaczuszko, na jednej łapce. Powiedz mi tylko, gdzie jest reszta kaczek? Tutaj pan szykuje miejsce na... Na, no właśnie, na, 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 na zioła. <laughs> Cześć, dzień dobry. O, są kaczuszki tutaj.
Mnie to zastanawia właśnie, kozucho, co ty tam jesz? A ty sobie wyjadasz stąd po prostu, bo tu ciekawiej, tak? <laughs> Z worka, zamiast tam wysypane to samo, to z worka lepiej. No dobra, to smacznego. Dobra, dzisiaj tutaj instalacja. Ponieważ wisi nade mną i nad Asią zresztą jazda zaraz po dziewczyny, więc nie zaczynamy żadnej poważniejszej roboty. Ale raz, żeby, no bo parę minut się popracuje. Człowiek się tylko spoci, trzeba będzie jeszcze jechać się przebierać w międzyczasie. Także tam większe prace zostawiliśmy na później. Natomiast tutaj na swój sposób terraforming. <laughs> Tutaj rzeczywiście jak popadało, to tu się zrobiło takie bagienko, więc teraz tutaj wrzucamy gruzu, tego, który mamy pod ręką w okolicy. Porozrzucaliśmy tutaj już, robi się stabilnie. Później to się już jakoś tak, jak się pougniata, to przykryjemy ładnie czymś, żwirkiem czy czymś. Natomiast tutaj udało się nam podnieść tą, e, to drzewo limonki. Zobaczcie Państwo. Stoi teraz prościusieńko, a leżało tutaj wcześniej. No, ono w ogóle się przewróciło e, po, po, po pewnych ulewach tutaj niedawno. Żeśmy je trochę wcześniej unieśli i teraz żeśmy je wyprostowali całkowicie. Staraliśmy się robić to na tyle delikatnie, żeby nie uszkodzić, a właściwie uszkodzić jak najmniej korzeni. Mam nadzieję, że będzie ok. Teraz wygląda zdecydowanie lepiej, chociaż jest ciężej dostać się do e, owoców limonki, ale jako że praktycznie i tak żeśmy nie korzystali z nich, to zresztą w końcu spadną na ziemię. Miałem się nie spocić, ale się nie udało. Dobra, na razie kończymy. Zaraz jedziemy po dziewczyny. Yy, ale najpierw do wodopoju. Miałem resztkę wody, to tam się <laughs> nawilżyłem się, ale to po prostu jak kropla wody na Saharze. Także szybciutko wezmę dla siebie, dla Asi. Wracam, my pijemy i jedziemy. Mieliśmy właśnie wyjeżdżać i ja mówię, e moment, co jest? Czy tobie się biały coś nie teges? Gdzie ty, ty? Nie, nie tu, nie tu. Tam do domu, do domu.
I sent the door this morning to open.
Do domu. No.
When some left and he leave.
Tak właśnie, niestety pracownik zostawił otwarte drzwi. Jak dzisiaj żeśmy przyjeżdżali, to była otwarta brama, chociaż uczulamy ich, przecież tu są zwierzęta.
And he is happy.
Dziewczyny odebrane już w domu, ale już poza domem również. Bo żeśmy właśnie ruszyli coś zjeść i później będziemy... O, proszę. Pojechały sobie kawałeczek dalej, no niech będzie. Ym, zaraz siadamy, jemy, potem dziewczynki do Babalu, a my do e, zoo, do roboty. Także tak. Dziewczyny mają ryż z mięskiem. Asia zamówiła sobie ryż smażony, ja zamówiłem sobie oczywiście sałatkę z wołowiną i czekam na nią już dość długo. Także dziewczyny zajadają. A ja tylko chciałem pokazać, bo się pojawiło tutaj taki przyprawnik.
I bardzo fajnie robią taki czosnek w plasterkach marynowany. Bardzo dobry. On jest lekko słodkawy, marynowany z octem, z cholera wie z czym jeszcze. Z chili na pewno, bo jest pikantny. Ale bardzo fajna spra- sprawa, taki dodatek, jak się je. No dobra, to smacznego. Przyjechaliśmy pod Babalu <clears throat> zostawić dziewczyny. Asia się przesiądzie na motor. Yy, I my jedziemy do roboty. Po sytym posiłku należy to spalić w jakiś sposób. Tu widzę, że przyjechały dzieciaczki jakieś. Też super. Khmerskie to dobrze. Bardzo dobrze. O, i teraz nasze jeszcze idą. <laughs> Takie średnio zachwycone. Dżunku, proszę bardzo swoje rzeczy zabrać. Proszę. Jedziemy. No i nareszcie znowu w pracy. Co on tam ciągnął? Co on tam? No nie, to u nas czy nie u nas? Chyba nie u nas. Dziwne. Tutaj pan próbuje się przebić przez skalne yy, skalne czeluścia dla posadzenia, posadzenia jeszcze drzewka. Ja od razu wezmę siatkę i nożyce do cięcia, jeśli jeszcze gdzieś tutaj są. No to jednak u nas. Dobra. Siatka jest, nożyc nie ma. Usłyszała mój głos. Wybiegła stamtąd i woła. Druga idzie. Co chrumki moje? Co świniaczki? No nie mam więcej na razie nic, wiecie? Nie mam, przepraszam. Nie wziąłem więcej. Nie wziąłem więcej. Chrumolki. Chodź, chodź się pochrumkać, nie? <laughs> Kuski sobie podjadają teraz trawę świeżą. Tutaj sam próbuję podpalić je. E... Nie, żartuję oczywiście, chodzi o mrówki. E, Mam mnóstwo czerwonych mrówek tam jest. Jakby nie, nie, nie chcemy, żeby były. No a tutaj będę teraz siatkę rozkładał. Położyłem ją tak zwiniętą, ale się odrolowała sama tam. <laughs> Dobrze, że tam to wzgórze było i się zatrzymała. Okidoki. Tu będzie jeden słupek. Tu będą szły, tam, tam. Najważniejsze to siatka wzdłuż ogrodzenia. To jest priorytet, ale postaramy się dać na maksymalnie dużej powierzchni. Czym tych, czym tych, I will take that. Tylko chciałem pokazać Państwu, bo tu już jakby lecimy z kolumnadą i to ma być furtka, po prostu musi być, musimy tu wkopać. I akurat tutaj był taki zrzut większych głazów po prostu. I wszystko takie wielkie i masywne. No trudno. Tu żeśmy zrezygnowali z kopania. Bo to są takie głazy narzutowe, że nie, no nie, nie, to nie wiem, kiedy myśmy je wykopali. Postanowiliśmy, że zrobimy furtkę po prostu w oparciu o tutaj, czyli będzie tylko jedna. Kto powiedział, że musi być na środku. Będzie sobie tutaj wykorzystamy od razu tę, yy, tą kolumnę.
No ale tu też jakby nie małe, stąd, o proszę, to też jest stąd wyciągnięty właśnie. Tutaj. Także tu jest rzeczywiście rumowisko niezłe. Dobra, a ja idę no, zrobić zakupy do, napojowe. Ale najlepsze jest to, bo pytam się tego pana pracownika tutaj, co chce do picia. On mówi spray. Spray. Asia mi patrzę na nią, ona mówi, że nie ma pojęcia, co to jest. Mówię, może Sprite? Mówi, nie. Ja pytam się, taka zielona puszka? On mówi, nie, czerwona. Ja mówię, może Coca-Cola? Nie, spray, spray. <laughs> Aśka się śmieje. Mówi, dobra, to idź i kup mu spray teraz. <laughs> Nikt nie ma pojęcia, co to jest w ogóle. Powiem w sklepie, najwyżej się wygłupię trochę. Oho, taki upał to żadna przyjemność zrobić. Nie wiem, czy dobrze kupiłem, bo już pokazuję. Carabao to jest Energizer dla Asi. A tu pan, ja mówię do niej, że sprech. Ona mówi Sprite, ja mówię nie, sprech. A ona mówi, a Express. Że Express. Że też taki Energizer. Mówię, to pani daje, może to to. Zobaczymy, czy trafiliśmy. Ach. Za moment chwila prawdy. Baby, here you are. Proszę bardzo, jak specjalnie po to. I zaraz zobaczymy, czy to chodziło o to. Baby. Maybe this one.
Yes. What is it? Express? What is that?
This? Ba? Okej, okay, jest, this one. Trafiłem. O to chodziło. Proszę. Asia zostawiłaś torbę i miarkę. What? O, masz los, jeszcze drink gdzieś. Tu jest. Energy. Pięknie się rozpadało. <laughs> Here, baby.
Thank you.
You're welcome. Let's go. Kaczuchy sobie cieszą się z mokrego. Tutaj jedna ma problem z okiem, ona miała od początku ten problem. Miała zakraplane, ale to nic nie dało. W sensie widać, że nie widzi. Widać, że nie widzi na to oko po prostu. Się coś tam porobiło. Dobra, jadę po gwoździki. Przyciąłem teraz belki na te poziomy takie. E, poprze, po, poziomy, poprzeczne poziomy. No w każdym razie będziemy robili teraz już płotek, ale potrzebuję gwoździki. Właśnie wróciłem z gwoździkami. Swoją drogą, gdzie je położyłem? A, tutaj. Te będą doskonałe. Nie potrzebuję.
Maybe you can just show him like this, or show them like this, and then they will know what to give you.
Te będą spoko. Ok. No i właśnie wróciłem i muszę jechać jeszcze raz w to samo miejsce. Teraz pan mówi, że mu brakuje rurki do podłączenia wody do zlewu. Jakiej rurki? Pierdurki. Coś do tej metalowej takiej pewnie. Ja muszę mu zrozumieć. Tak. Dobra, już wiem, ale tutaj daję. Tym klejem. Uuu.
<laughs> Dobra, jak trzeba, to trzeba. Ta pogoda daje się we znaki, powiem wam, tak ciśnienie skacze i w tym momencie tak nie dopada jeszcze spanie. Taka, taka rurka, o, to, o takę rurkę chodziło nam. Bardzo proszę. I zaraz będzie podłączone wszystko. Francy elegancja. Będziemy mieli wodę w kuchni. Oż ty dziuple. Panie kochany. Żyć nie umierać. Rozpoczęliśmy pracę nad płotkiem królikowym. Staram się, żeby tu w miarę było równo z tej strony. Tylko pokazuję, że nierówne są patyczki. Ale to nic, bo w dołu to się tam zniweluje grunt. Także będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Pokażę wam teraz tutaj na zapleczu, że się tak wyrażę, na tyłach trwa przygotowanie jedzonka dla zwierzaków. Tutaj gotuje się ryż w takim oto palenisku. Klasik. Metalowa wysłona, żeby wiatr nie gasił, tudzież nie wzbudzał za bardzo ognia, czyli to sobie w takiej miarę prze... Tu możemy troszeczkę dosunąć. Tu możemy troszeczkę dosunąć, czyli zwiększamy temperaturę po prostu, odkręcamy ogień, przepraszam. I tutaj cyk. O, pohałasowałem trochę. Dobra. Gotujemy. Niedługo po prostu pora karmienia zwierzaków. A tutaj, no cóż, rura pociągnięta. No musiała pójść górą tutaj, bo musiał być spadek. Także tutaj wychodzi jak wychodzi. Ale jest. I zrobione, tylko nie bardzo wiem, do czego wszystkie te rury są. Tutaj rozumiem. Tam jest umywalka. Aha, dobra, tu jest podprowadzona woda, a tu jest odpływ. Dobra, już wszystko jasne. No to można budować. Zatem chyba ekipa jutro przychodzi i będą właśnie robili łazienkę. Pam. Aha, jeszcze jedna rzecz. No, ze światłem jest lipa. Elektryk dopiero będzie. Ale nie wiem, czy to będzie widać. Tam, daram, dam, tam, daram. Zrobione.
Działa! Brawo my! Asia przybija ostatni gwóźdź do trumny. Proszę bardzo. Nadejszła wiekopomna chwila. Pierwsza część płotku, bok jeden zrobiony. Teraz tylko to trzeba będzie do kolumn, do paliczków.
Go, baby.
Niesiemy? Okej. No nie uda się nam zainstalować. Damn it! <laughs> Spadówa! Dobiegliśmy, przestało padać. Asia się zaczęła śmiać, ale nie, znowu zaczyna. Damn it. Ja tu sobie wyszedłem w poszukiwaniu przewiewu. A tu zobaczcie, kaczuchy od razu wyczuły, że tu można popływać sobie. Tak lepiej. Się woda zebrała. Dobrze, kaczuchy, nie bójcie się. W sumie nie musicie się oswajać, ale nie róbcie jaj też takich. Ucieczka. Okej, drugi płotek skończony, czyli mamy już dwa boki, jeszcze zostanie nam do zrobienia front z, no tak najbardziej karkołomną, czyli furtką po prostu, ale to już na spokojnie jutro będę robił, bo u nas jest już piąta, a właściwie po piątej yy, i panowie już, nie, piąta. Panowie już właśnie sobie kończą robotę, znaczy sam jeszcze będziemy w karmienie zwierzaków, ale my już, my już musimy jechać powoli po dziewczyny, bo już tam do nas dzwoniły panie, że jęczą, że już chcą wracać do domu. Także się zawijamy. A tu nie ma światła? To jest jakaś inna technika pewnie, albo była. No, bo chciałem zobaczyć, jak to pan tą rurę zrobił. No ale dobra, tam się przekuł, tam się wykuł. Dobrze. Zrobił to w porządku. Git. No to dobra. Kolacja jest serwowana. Zobaczcie, kaczka odgania kura, kury. To te kury w takim razie w akcie zemsty odgoniły te mniejsze kaczki. Do dużej nie mają startu, nie mają podejścia. Duża sobie z nimi radzi, ale tamte już gonią. Co świniaczki? No zaraz będzie żarełko. Zaraz sam wam gotuję. Zaraz będzie. Zaraz będzie żarełko. Zaraz będzie żarełko. Gruba się nie lubi czochrać, to nie. Dobra, z tej strony płot przybity, z drugiej tylko stoi kurka, rurka. Trzeci raz dzisiaj ta ucieczka, ta sama ścieżka, ta sama droga. Chyba nie ma co liczyć na to, że przejdzie, przestanie jakoś w najbliższym czasie. A już mamy troszeczkę czasowy nóż na gardle, bo o osiemnastej Babalu jest zamykane. Oczywiście panie zaczekają trochę dłużej, jak będzie taka potrzeba.
Ale już jest za dwadzieścia szósta. Także powinniśmy już po nie jechać, po dziewczynki. No i, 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 i no. Dobra, chowam telefon i kamerę do Asi, do torby i jedziemy, nie ma co. Chowaj się. Właśnie dotarliśmy do Babalu. Yy, buty całkowicie przemoczone, skarpetki mokre, wszystko. Bielizna mokra, ja mokry, <laughs> tylko włosy suche w miarę. Także, a jeszcze przede mną droga z powrotem. Oczywiście jadę samemu, bo dziewczyny jadą sobie tuk-tukiem.
And then you have, and then you have to take shower when you go.
Droga do domu. No to do zobaczenia na chacie.
So they're not gonna. You're always pushing me.
Cześć. No to jest właśnie ujęcie z domu. Państwo zobaczą, podjadam sałatkę. Koszulka bardzo piękna, bardzo dziękuję za prezent teraz jeszcze. Już ją dostałem jakiś czas temu, ale um, dawno jej nie było. W domowych ciuchach. Wykąpany. Chciałbym powiedzieć, że pełen energii, ale to nieprawda. Jestem skonany. Jestem skonany. Um, dzisiaj zafundujemy dziewczynom wcześniejszą kąpiel. Hop do łóżka i ja też chcę jak najszybciej do łóżka. No oczywiście muszę złożyć odcinek jeszcze na jutro. E, Asia tutaj szykuje pędy bambusa. Znaczy pędy. No to jest korzeń bambusa. You will marinate it?
Pickle, uh, sandwich, um, yeah.
Pickle it like last time. Mm, bardzo pyszne to było. Asia przygotowuje to tutaj. A ja teraz będę mięsiwo jeszcze smażył. Dziewczyny już sobie zamówiły kolację. No i to, to, no i co? No to właśnie, no to tak już, jak, jak, jak to takim tradycyjnym domowym podsumowaniem na razie kończę, ale jeszcze nie kończę odcinka, jeszcze się nie żegnam, momencik, bo jeszcze może coś wymyślę do powiedzenia, bo w sumie miałem powiedzieć coś, ale nie wiem, czy mówić. Dziewczyny już yy, wszamały. Ja szykuję sobie, znaczy sobie, może Asia też zje. Tutaj mięcho z warzywami i z grzybkami. Do tego jeszcze pójdzie troszkę bakłażana, ale to pójdzie, bo bakłażan na sam koniec, żeby nie zrobił się taki ciapek, tylko żeby był taki lekko chrupiący, więc dosłownie na dwie trzy minuty wskoczy i wystarczy. Proszę bardzo, jeszcze tylko przebitka. Tak wygląda kolacja moja i Asi, albo moja, nie wiem jeszcze. Na pewno ktoś to będzie jadł. Yummy, yummy. To już jest czas pożegnania, ale zanim, zanim tradycyjnie kilka słów, to jeszcze krótko o tym, co się dzieje w tej chwili na, na, na froncie. Linia frontu się poszerzyła. Pomimo tego, że premierzy obu krajów, Kambodży i Tajlandii, odbyli rozmowy z Donaldem Trumpem i każdy z tych przywódców zadeklarował chęć deeskalacji, zawieszenia broni, po prostu. Donald Trump zaapelował w tej chwili o zawieszenie broni i zarówno Hun Manet, jak i premier Tajlandii potwierdzili, że takie zawieszenie broni jak najbardziej są gotowi wprowadzić. To zawieszenie broni nie było, nie trwało chyba w ogóle, nie było, nie było takiego momentu. Nawet jeśli był, to był, to był bardzo krótkotrwały.
W tej chwili walki się rozprzestrzeniają wzdłuż granicy całej. Tajlandia uruchomiła swoją marynarkę wojenną, którą wysłała w kierunku Kambodży. Pojawiły się nowe punkty, w których...
Poipet. Now.
Ulala, Asia właśnie pokazała, jak zalany jest Poipet, czyli miasto przy granicy z Tajlandią, ale miasto w Kambodży. Pojawiły się inne punkty zapalne, w tej chwili w dziewięciu miejscach na granicy kambodżańsko-tajskiej prowadzone są bardzo silne walki, silniejsze niż do tej pory. Czyli tutaj nie, nie ma mowy o żadnej deeskalacji, jest eskalacja. Jest coraz gorzej, jest coraz ciężej. Wiele osób zaczyna, wcześniej byli przekonani, że to będzie tak jak przy poprzednich konfliktach, bo takie się zdarzają co kilka lat, zdarza się tutaj takie wymiana ognia, jakiś kilku, kilka, kilku żołnierzy ginie i później sprawa przycicha. Za każdym razem agresorem są Tajowie, i, a wynika to wszystko z, jakby z ich rozgrywek wewnątrz yy, państwowych. To nie jest kwestia tego, że oni tutaj, tu i teraz potrzebowali tą, yy, nie wiem, do, zdobyć tą świątynię. Yy, Sytuacja wewnętrzna w Tajlandii jest nieciekawa. Yy, Gospodarczo Tajlandia nie wszędzie zbyt dobrze w tej chwili, yy, a politycznie jest tam po prostu chaos. Yy, Teoretycznie rządzi parlament i, i pa, była pani premier już w tej chwili nie. W praktyce junta wojskowa, jest jeszcze monarchia. Coś, co, co robić, kiedy jest chaos wewnątrz kraju? No trzeba odwrócić uwagę społeczeństwa od tego, co się dzieje i znaleźć sobie wspólnego wroga, najlepiej wroga zewnętrznego. Wróg zewnętrzny buduje nacjonalizm. Nacjonalizm, po, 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 następstwem nacjonalizmu jest wzrost poparcia dla rozwiązań siłowych, dla armii. No i, i za tym idzie również poczucie wartości narodowej i umocnienie monarchii. Cierpi na tym demokracja oczywiście. Tym wrogiem zewnętrznym bardzo często właśnie jest Kambodża, która ma te, te, te starcia z Kambodżą mają wyciszać, jakby od, odciągać uwagę społeczeństwa tajskiego od tego, co się dzieje na wierchuszce. No ale tym razem to się coraz bardziej jakby komplikuje, bo zazwyczaj to trwa dwa, trzy dni, kilka dni po prostu i, i, i sprawa przycicha. Teraz zamiast przycichać jest coraz gorzej. Dzisiaj mi Asia już powiedziała pierwszy raz, bo do tej pory też była jakby przekonana, że to znowuż minie. Dzisiaj pierwszy raz mi powiedziała, musimy zrobić duże zapasy ryżu i pomyślimy, musimy pomyśleć, żeby mieć jakieś miejsce, żeby się schować. No ja to mówię wszystko z uśmiechem, ale, ale, ale nie, nie jest to niepokojące, że, że tak naprawdę każdy po cichu liczył, że, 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 że to się zacznie uspokajać, a jest dokładnie odwrotnie.
Mam nadzieję, że, że będzie, że, że, że jednak będzie, będzie dobrze. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do łapek w górę, do komentarzy pod odcinkiem i oczywiście subskrypcji kanału. Będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Jutro siódma rano czasu, siódma rano czasu polskiego, kolejny epizod. Dzisiaj życzę Wam wspaniałego dnia, spokojnego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.